Witajcie moje mordeczki kochane. Tu od razu pewne sprostowanie. Tak, sprostowanie. Ja waszych facjat nie widzę. To się tylko tak może wydaje, że wy patrzycie na mnie, ja na was nie widzę, więc e, którą część tam eksponujecie teraz do monitora, nie wiem, zakładam, że mordeczki. Czy kochane? No kurde, może nie tak od razu, tak? Hmm. Co to w ogóle za nagranie jest, na którym się spotykamy? Mam podejrzenie, że mam pewne tyły na YouTubie. To znaczy aktorzy wypowiadają się na temat motoryzacji, kierowcy na temat perfum, a ja się w ogóle nie wypowiadałem. Jeśli już, to wrzuciłem jakieś nagranie, tam gdzieś rowerkiem sobie pojechaliśmy, albo jakąś inną pierdołę. No i trzeba nadganiać, wiecie, bo tak broda siwieje, tutaj o, broda siwieje i takim niespełnionym potem się zawijać, no to tak głupio. I tak ktoś obejrzy ten kanał, powie, dobrze powie. No więc nadganiamy, nadganiamy. Słuchajcie, unboxing. No temat rzeka. Cała masa ludzi w internecie się podnieca, w jakim to fajnym pudełeczku coś tam dostali. Ja nigdy tego nie rozumiałem. No pudełeczko jak pudełeczko, no jeden ma ładniejsze, drugi ma brzydsze, to nie chodzi o pudełeczko. No jakbyś był kotem, to byś się podniecał pudełeczkiem, że o tutaj taka wypaśna zabaweczka z jakimiś bimbałkami, ale <laughs> pudełko to jest czad. Nie jestem kotem, natomiast słuchajcie, muszę wam coś pokazać. Jestem przygotowany. Jakiś czas temu kupiłem komputer i komputer do mnie przyjechał w takim pudełku. No to jak widzicie, kawał pudła i tak, no, bardzo fajnie zapakowany, styropiany, jakieś pianki, tektury. Tam na, naprawdę to jest gdzieś z dziesięć procent e, liniowo w każdą stronę to były wszystkie przekładki możliwe, jakie tam tylko można było wetknąć. E, I dzisiaj zaskoczenie, ponieważ podejrzewam, że wiem, co jest w tym pudełku, bo kilka paczek do mnie idzie, ale y, dostałem takie oto pudełeczko. Zobaczcie. Widzicie to? I to pudełeczko ja sobie mogę tak na jednym palcu, o, podnieść. A teraz zobaczcie w porównaniu z tym pudłem od komputera.
Tu przyłożyliśmy. No więc jeden wymiar jest taki sam. No, nie muszę chyba nikomu tutaj długo pokazywać, że wysokość to jest, słuchajcie, no sto pięćdziesiąt procent tego pudełka, na którym był komputer. I teraz co jeszcze? A, no jeszcze szerokość tego pudełeczka. No zobaczcie. Tutaj przyłożymy. Jest ładnie. Tutaj no też odstaje. To jest kilka centymetrów. trzy centymetry, ale większe. Słuchajcie, pudełko jest <laughs> to, co przyszło, pudło, pudlisko. No jest objętościowo, myślę, że tak ze czterdzieści procent większe od pudła od komputera. I teraz to, co bym chciał zrobić z wami w ramach... O Jezu, jakie to jest ciężkie, słuchajcie, ten komputer to waży z piętnaście kilo w ogóle. W ogóle tu o, takie moje łóżeczko, żebyście nie myśleli, że ja nie śpię, tylko całe doby pracuję. I słuchajcie, otwieram. To będzie, to będzie teraz prawdziwy unboxing. Także kto jeszcze nigdy nie oglądał filmów z unboxingu, to teraz trzyma się dobrze poręczy. Bo uwaga, unboxing. Ciach. Ciach, ciach, ciach. O! Nie wiem, czy wy to widzicie. Tutaj jest poważnie. Poważnie, osiemnaście kilo, a ja to jednym paluszkiem. Także proszę mi tutaj nie mówić, że się Mryku zapuścił i ważysz dziewięćdziesiąt dwa kilo, jesteś słabeusz. Może i ważę dziewięćdziesiąt dwa, ale tak to wy się chyba raczej nie popiszecie, prawda? Dobra, lecimy dalej. Tu bym puścił jakąś muzyczkę może w tle, ale nie mam tyle rąk. Dobra. Tak jak myślałem, to jest ta paczka. Dobrze zgadłem, co to jest, słuchajcie. Pozwolę sobie tutaj tak jeszcze zastosować troszkę więcej techniki. Użyjemy narzędzia, gdyż każda inteligentna istota na świecie potrafi używać narzędzi. Co prawda są mało inteligentne istoty i na przykład używają narzędzi do przywłaszczania sobie narzędzi innych osób, ale to już jest w ogóle temat na inny filmik. I teraz patrzcie, zobaczcie, co wyjmuję.
To jest mistrzostwo. To jest mistrzostwo, słuchajcie. Tada! Widzicie to? E. Kijeczki do Nordic Walkingu dla mojej obecnej żony. Znaczy jak na razie jest to pierwsza żona i w zasadzie żadna inna jakoś nie wyraziła jakiejś chęci czy deklaracji, więc być może będzie to i ostatnia, ale tak mówię, że obecna, że niech się nie przyzwyczaja, bo to wiadomo, co to do głowy przyjdzie. <clears throat> No, także jak ktoś potrzebuje trochę powietrza, tylko nie wiem skąd, chyba z Bydgoszczy, to tanio odstąpię. Z Afriko w sumie odstąpię nawet. Jest całe pudełko powietrza z Bydgoszczy. Jak ktoś lubi Bydgoszcz, to zapraszam. Jak ktoś nie był, to może już taki, że tak powiem, pierwszy kontakt z tym miastem mieć. No bo po co od razu jechać, jak pojedzie i powie, ale tu u was w tej Bydgoszczy tak dziwnie. No tutaj może sobie głowę wsadzić, sztachnąć się i już wie, czy chce jechać do Bydgoszczy. Ja nie wiem, czy to jest z Bydgoszczy, tak mi się wydaje. Jak nie, to w opisie filmu napiszę, skąd to powietrze jest. Będziecie mogli tutaj zadecydować. Może ktoś będzie chciał kupić powietrze, to no, nazwijmy z Bydgoszczy, to na przykład cały dochód przeznaczymy na jakąś akcję charytatywną wtedy z tego powietrza i wiecie, no bez powietrza żyć nie można. No. Spróbujcie bez powietrza, nie wiem, pięć minut przeżyć. No będzie ciężko. A tutaj w tym pudełku macie zapas, myślę, na jakieś dwie, trzy, także w takiej krytycznej sytuacji no, ratuje dupę, no. No to słuchajcie, do następnego, no chyba nie unboxingu. Unboxing zaliczyłem, następne będzie coś innego. Siema.